Krzysztof, miło Cię dzisiaj widzieć na boisku w oficjalnym meczu Fortuna pierwszej ligi.
No tak, trochę czasu minęło, cieszę się z powrotu, cieszę się ze zwycięstwa drużyny i no i bardzo, bardzo fajne uczucie.
Chyba tym bardziej fajne, patrząc na przywitanie kibiców, jakie ci zgotowali.
No tak, na pewno robi się cieplej na sercu, jak, jak kibice gdzieś tam pamiętali o mnie i, i, i dziękuję im bardzo za, za, za dzisiejsze przywitanie.
Dzisiaj pewne zwycięstwo w drużynie, w której miałeś przyjemność występować i jak wiemy, jesteś tam bardzo mile wspominany.
Tak, dzisiaj nawet nieliczna grupa kibiców z Niepołomic też, też gdzieś tam pozdrawiali. No tak, fajny, fajny rok czasu spędziłem w Niepołomicach, bardzo miło wspominam czas, no ale dzisiaj jestem w Miedzi i dzisiaj cieszę się ze zwycięstwa naszej drużyny.
Nie zatrzymujemy się, sześć punktów w dwóch meczach na wiosnę. Tej drużyny ktoś będzie w stanie postawić warunki takie, żeby sprawić trochę trudności?
No, wierzę, że nie, chociaż ta liga jest taka, że, że nie ma łatwych meczów i, i na pewno gdzieś nie możemy spocząć na tym, co jest, tylko już, już od wtorku będziemy się skupiać na kolejnym meczu, który będzie w sobotę.
Dzięki, powodzenia.